Niech wszyscy biją brawo dla kociej załogi, bo gdy macie kłopoty, to miauczcie po pomoc!
Ta kocia załoga!
Ale w zatoce przyda się więcej ratowników.
Nie martw się, Chase. Psi Patrol zawsze będzie na pierwszym miejscu w naszych sercach.
Ha, ale niedługo, jeśli moje kotki pokażą, co potrafią. <laughs>
Dzięki, Ryder. Resztki jedzenia spadają na mój ogródek.
Ryder, na dachu siedzi kociak i rzuca resztkami.
To na pewno nie jest kociak.
Wiedziałem! Panie Humdinger, to pan wymyślił te oszukane akcje ratunkowe, prawda?
Kociaki, idziemy! Pa, pa! Sio, sio! Nic nie widzę! O, co za podłe ptaki!
Panie Humdinger, jest pan cały?
Pomocy, kotki! Wzywam was na pomoc!
Nie sądzę, by kotki mogły pomóc. Sky, potrzebna nam twoja uprząż.
Już lecę!
Dziękuję, Psi Patrolu, za uratowanie mnie i kotków.
Nie ma sprawy, panie Humdinger. Gdy ma pan kłopoty, proszę zamiauczeć po pomoc. A jeśli to nic nie da, to dzwonić po nas!
Bardzo śmieszne.
Oglądaj całe odcinki Psiego Patrolu na Nickelodeon.
Witaj w naszej Zatoce Przygód, Oskarze. Cóż, na mnie pora. Żegnam was!
Tu jesteś, Oskarze. Chce ci się pić?
Działko wodne!
Był spokojniejszy, gdy dziobał w auto, próbując dostać się do Cicaletty.
A może próbował dostać się do zabawki?
O, myślisz, że tęskni za maskotką?
Przekonajmy się!
O! Hej, Oskarze, biegnij za mną! Ojej!
Jesteś cały, Marshall?
Tak, cały. Ale podczas jazdy tak trzęsło, że chyba spadły mi jakieś kropki. <laughs>
O, spójrzcie! Kucyki witają Oskara w rodzinie!
O!
Nareszcie jesteśmy w domu. Dziękujemy Psi Patrolu.
Nie ma za co, bo kiedy macie kłopoty, to... Na pomoc! <laughs> Oglądaj całe odcinki Psiego Patrolu na Nickelodeon.
O, złoty relikt zniknął.
Uwaga! Niech każdy go poszuka!
Ryder, Carlos, znalazłem! Tu są jakieś ślady.
Jeszcze nigdy takich nie widziałem.
Wow! Ale ma wielkie łapy!
Relikt zaginął, a jakieś zwierzę zostawiło te ślady. Wielka łapa zabrał nasz skarb.
Nie wiemy, co to takiego, ale wiemy, że ten złoty relikt powinien być w muzeum. Musimy go odzyskać.
Ryder, widzę, jak coś błyszczącego porusza się w drzewach.
Ten dźwięk to Mandy! Ona ma kłopoty!
O nie! To wielka łapa! Mandy, pomogę ci!
Kolumna! Zaraz wpadnie do rzeki! Sky, dasz radę ją złapać?
Chwytak!
Słuchajcie, spójrzcie na te znaki łap na kolumnie. Są takie same jak te dziwne ślady.
Więc tych śladów nie zrobiła żadna wielka łapa, tylko kolumna? Z pomocą małpek.
Dzięki, że uratowaliście tę kolumnę, Ryder.
Nie ma sprawy, bo gdy masz kłopoty, to... Po pomoc! Oglądaj całe odcinki Psiego Patrolu na Nickelodeon.
Udawanie złamanego palca to najlepszy pomysł na świecie! Haha, mówcie na mnie burmistrz Ham geniusz! Który przycisk nacisnąć?
Maynard! Pani Marjorie do Rydera.
Spokojnie, proszę pani. Zatrzymamy go!
Chase, podjedź tam szybko i zatrzymaj burmistrza w sieci.
Sieć!
O nie, proszę nie pryskaj.
Z siecią się nie udało! Burmistrz i Skunks jadą w stronę rzeki.
Pieski, jedźcie nad rzekę. Uratujemy kilka zwierzaków. Ustaw barykadę na brzegu rzeki.
Skunks, zabierz skunksa!
Maynard, chodź do mnie! Wow! O!
A ten jest do czego?
Niezły rzut!
Wspaniale, Zumo! Dobrze kierujesz, Maynard.
O, nareszcie! Znów na twardej ziemi! Taniec szczęścia, taniec szczęścia!
Jej, ale szybko pan wyzdrowiał.
Au!
Ryder, pieski, dziękuję wam za uratowanie Maynarda.
A także burmistrza Humdingera.
Ech, dziękuję, psi patrolu.
Nie ma za co, bo kiedy są kłopoty ze skuterem, proszę dzwonić po pomoc. Oglądaj całe odcinki Psiego Patrolu na Nickelodeon.
Wiatr jest naprawdę silny. Cieszę się, że nigdzie dziś nie wychodzimy.
Witaj, farmerze.
Ryder, mam tu dość pilny problem. Burza wystraszyła Korniego i uciekł.
Pomożemy go znaleźć.
Korni? Korni! Korni! Tutaj jest! Ryder! Widzę Korniego w kanionie!
Chodźmy! Tutaj jest!
Zostanę z wami na wszelki wypadek.
Chase, schodzimy na dół.
Przysapki!
Spokojnie, Korni. Wyciągniemy cię za dwa machnięcia ogonkiem. Dobrze, wracamy. Korni strasznie się wierci. Sky, opuść nam uprząż. Mam ją. Spokojnie. Pomożemy ci wrócić do farmera Ala. Możesz lecieć, Sky!
No to w drogę! Ryder, nad zatoką rozszalała się burza.
Sky, nie chcę, żebyś tam leciała. Poleć drogą wokół góry i nad wodą.
Dobrze, Korni. Podróż zajmie trochę dłużej, ale niedługo będziesz w domu. Zaraz będziemy w domu, Korni. Jeśli znajdziemy farmę. Świetnie!
Głowy w górę!
Czy to krowy?
Tak, oświetlają wam drogę.
Och, a oto mój Korni! O!
Dobrze, że nic wam nie jest.
Dzięki za sprowadzenie Korniego. Dziękuję wszystkim!
Żaden problem, farmerze. Jeśli będzie pan w potrzebie, to na pomoc. <laughs> Oglądaj całe odcinki Psiego Patrolu na Nickelodeon.
Jesteśmy gotowi do akcji, Ryder!
Mamy wezwanie na górę Jake'a. Musimy się pospieszyć. Wujek Otis pędzi z góry w wagoniku z kopalni.
Jedź!
Musimy go uratować i zatrzymać wagonik, zanim się rozbije. Więc na tę misję pojedzie Everest. Zabierzesz swój pojazd. Przed nim chwytakiem wyciągniesz wujka Otisa z wózka. Rubble. Wygląda na to, że wagonik może wpaść na chatkę Otisa. Użyj swojej łopaty, żeby wykopać mu na drodze wielki kopiec z ziemi. Everest, tam jedzie!
Chwytak!
To psi patrol!
O-o! Mam cię!
Nieźle, Everest!
Ale proszę, uratujcie moją bryłkę!
Rubble, bądź gotów! Wagonik jest już u ciebie!
Wszystko gotowe, Ryder! Tak myślę!
Złotko!
Złoto?
O, o! Everest! Samorodek znów toczy się w dół!
Złotko, wraca do mnie!
Żeby nas zgnieść, jeśli nie odskoczymy!
Marshall, jedź wzdłuż rzeki, aż dojedziesz do gór!
Trzymaj się, wujku! Uff, udało się, Ryder!
Ale kłopoty ma rodzina Bobru! Szybciej, Marshall!
O!
Użyj działek wodnych, żeby rozmiękczyć grunt przed tamą, żeby złoto utknęło w błocie.
Jasne!
Jestem wdzięczny psiemu patrolowi za uratowanie najważniejszej rzeczy na świecie!
Tej wielkiej bryły złota?
Nie, mojego nowego przyjaciela z całą rodziną!
Oglądaj całe odcinki Psiego Patrolu na Nickelodeon.
Wodny patrol jest gotowy do akcji, kapitanie Ryder!
Sid porwał zatopiony statek piracki. Musimy dogonić porywaczy i odholować wrak na miejsce.
Arr, czemu płyniemy tak wolno? Co się dzieje?
Ryder, płyniemy za porywaczami, ale dzieją się tu dziwne rzeczy. Wygląda na to, że wrak ciągnie ich do tyłu.
Jeśli w środku wraku mieszka wielki morski robal, używa tego wraku tak jak ślimak używa muszli. Ten słup to mieszkanie robala. Sid, mówi Ryder, puść ten stary statek.
Arr, ten pirat się nie poddaje, to ja go znalazłem, jest mój!
Dobrze, Rocky, a więc musimy przeciąć linę. Szykuj pochodnie.
Zaczekam na twój sygnał.
Chase, morski robal nie może się ruszać, gdy będziemy ciąć linę. W łodzi powinieneś mieć przekąski, żeby go czymś zająć.
Tak, znalazłem.
Dobrze, Rocky. Teraz!
Robal już przestał! Włącz!
Chase, opuść linę. Rocky, zaczep linę do wraku.
Lina zabezpieczona! Możesz holować, Chase!
Pokażemy Chase'owi, gdzie leżał wrak. Robalek będzie tam szczęśliwy. To tutaj! Ryder, jeszcze raz dziękuję za ocalenie tego miejsca i domu Robala.
Nie ma za co, mały. A kiedy masz kłopoty, to po pomoc. Oglądaj całe odcinki Psiego Patrolu na Nickelodeon.
Wodny patrol jest gotowy do akcji, kapitanie Ryder.
François i kapitan Turbot mają poważne kłopoty pod wodą.
Jej! Wieloryby są łagodne. Nie widziałam, żeby się tak zachowywały.
Ja też nie, Zumo. Coś go zdenerwowało, ale najpierw pomożemy Turbotom. Do tej misji wyznaczam Zumę. Popłyniesz tam i odciągniesz walenia od dzwonu. I Rubble. Użyjesz dźwigu, żeby podnieść i obrócić dzwon.
Hurra! To nasza pomoc!
Wieloryb też jest!
Zumo, zajmij czymś tego walenia.
Hej, mały! Bawisz się w berka? Na pewno mnie nie złapiesz!
Dobrze, Rubble, pora na ciebie.
O, dzięki, Rubble, wszystko działa. Płyniemy!
Hej, a gdzie podział się waleń? Tu jesteś! Ale co ty robisz? Ryder, ten wieloryb ma problem. Ciągle drapie się po paszczy.
Spróbuj zobaczyć coś z bliska.
Ryder, teraz widzę! Coś utknęło mu między zębami.
Rocky, pomóż Zumie wyczyścić mu zęby.
O, biedaka musi to bardzo boleć.
Przydałaby mu się szczotka i nitka.
Zajmę się tym, Ryder.
Lina od koła! Świetny pomysł!
Otwórz szeroko!
Udało się! Dobra robota, pieski! Jak masz kłopot między zębami, to rycz po pomoc! Czyste zęby! <laughs> Oglądaj całe odcinki Psiego Patrolu na Nickelodeon!